Joga pozwala zachować, powiedzmy, jakąś tam elastyczność.
Ruszamy się inaczej niż niejedna osoba w naszym wieku.
To są ćwiczenia, które głównie koncentrują się na wzmacnianiu mięśni głębokich. Pracujemy z krzesłami, z klockami, paskami.
Zabijało się kurę, prawda? I wtedy rosół był obowiązkowy w niedzielę.
Witam Was w mojej kuchni. Robimy dwa plastry. Jeden plaster będzie na spód, jeden na wierzch.
Pogoda zawsze jest dobra, jak człowiek jest dobrze ubrany i ma humor. <laughs> Jak to mówią, nie siedź, bo zarzewiejesz.
Krioterapia jest, że tak powiem, terapią młodości i dzięki niej czujemy się lepiej, czujemy się zdrowsi, czujemy się po prostu młodsi.
Stajemy szeroko, tak żeby pole podparcia były większe. Dzięki temu będziemy się czuć bezpieczniej.
Zawsze chciałam, żeby zrobić jakieś zdjęcie, żeby coś tam uwiecznić.
Ręce przed siebie, wykonujemy przysiad, czyli biodra idą w tył.
Przez codzienne chodzenie ja zupełnie inaczej się czuję, inaczej funkcjonuję.
Najgorzej zacząć, wejść w rytm.
Podczas ćwiczeń równo oddychać.
Lepiej pogadać na spacerze niż w domu siedzieć i pić kawę.
Czuję się lepiej, dostaję kopa.
Ja w tej chwili nie boję się wyjść z domu bez samochodu, bo wiem, że dojdę.
Bardzo, bardzo jestem zadowolona i nie opuściłam żadnego dnia na tych kijkach.